Cześć! Z tej strony Paweł z kanału W P W. Dzisiaj omówię dla Was widget licznik w Elementorze. Także moi drodzy, zaczynamy! Pewnie nieraz zauważyliście na stronach różne liczniki, gdzie cyferki sobie wahają się, dajmy na to, od zera do danej liczby i mogą zobrazować na przykład ilość obsłużonych klientów, wielkość wygenerowanego zysku, czy cokolwiek innego, co mogą przedstawić dla nas cyferki. I właśnie pokażę Wam dzisiaj, jak to zrobić w Elementorze. Także moi drodzy, jak już jesteśmy zalogowani, wybieramy sobie widget licznik. I jak widzicie, od zera do stu tutaj sobie cyferki śmigają. I teraz tak, jeżeli chodzi o licznik, możemy tutaj dać początkową liczbę, w tym momencie jest to zero, ale możemy sobie zrobić na przykład sto i końcową liczbę, dajmy na to dziesięć tysięcy. I jak widzicie, od stu do dziesięciu tysięcy licznik będzie się poruszał. Możemy dodać sobie prefiks, czyli na przykład dajmy na to od. Od i sufiks, czyli to, co jest po cyferce. Czyli jak widzicie, możemy sobie zrobić takie, że od dziesięciu tysięcy P L N, czyli polskich złotych. Możemy ustalić sobie także czas animacji, czyli w tym momencie dwa tysiące to są inaczej dwie sekundy. Ponieważ jest tutaj jednostka milisekund, więc jeżeli sobie stawimy trzy tysiące, będą to trzy sekundy. W tym momencie możemy również sobie pokazać lub ukryć separator tysięcy. Jak widzicie, jeżeli go ukryję, po prostu jest to dziesięć tysięcy. Jeżeli go pokażę, to tutaj będzie przecinek. Możemy także sobie ten separator zmienić na kropeczkę lub po prostu na pustą przestrzeń. Oczywiście tytuł animowany licznik także możemy sobie zmienić, na przykład pieniądze. Następnie wchodząc w styl, oczywiście możemy sobie edytować kolor tekstu naszego licznika. Możemy sobie edytować całą typografię, czyli czcionkę, rozmiar, wagę, przekształcenie, styl, dekorację, wysokość linii, kemping, odstępy między wierszami. Oczywiście y, tym już zajmowaliśmy się, także jeżeli ktoś jeszcze tego nie widział, odsyłam do wcześniejszego odcinka. Możemy dodać sobie także cień tekstu oraz oczywiście możemy sobie edytować styl tytułu, czyli tak samo możemy zmienić kolor tekstu, typografię oraz dodać cień tekstu. Także moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj, a już niebawem kolejne nowe filmy. Także do zobaczenia. Cześć!